Hello, halo, siemaneczko, z tej strony HabiLive, a w dzisiejszym materiale, moi drodzy, lecimy z wielkim openingiem u naszego widza, który ma Feniksa oczywiście Simple, bo to o nim mowa, moi drodzy, na swoim koncie. Zgromadził ponad, moi drodzy, 972 godziny i ostatnie mecze, no niestety niektóre przegrane, ale mamy też wygrane oczywiście na Sandzie, no bo to jest oczywiście sandstone'owy chłopak, moi drodzy. Co nas dzisiaj czeka w materiale, ja już wam, moi drodzy, mówię. Dynasty Case, moi drodzy, i tylko i wyłącznie, a także oczywiście na końcu jeden wybitny za 400, za 300 golda, moi drodzy. Rewind Charm Pack, kochani. Rewind Charm Pack, słuchajcie, zostawcie łapkę do góry, oglądajcie do końca i zdecydowanie, oczywiście, kibicujcie, a my lecimy. Słuchajcie, moi drodzy, Dynasty Case to jest skrzynka, która weszła już jakiś czas temu. Oczywiście z niej możemy wydrobić naprawdę ciekawe rzeczy dla naszego kochanego widza, który pozdrawia serdecznie swój cały klan Antka, a także dziewczyny. No, oczywiście chcielibyśmy takiego tutaj wydropić. Na pewno by miał się czym pochwalić i zdecydowanie komu zaimponować takim oczywiście nożem, ale mam nadzieję, że go dzisiaj zdobędziemy i wy będziecie oczywiście tego świadkami, a my lecimy ze pierwszą oczywiście tutaj skrzyneczką. No i zobaczmy, moi drodzy, że poleci... No niestety nie będziemy epickiego. Ja wam powiem tak szczerze, że sam, moi drodzy, oczywiście nasz zawodnik, czyli oczywiście Simple, ma na swoim koncie, ocie panie, słuchajcie, patrzcie. No chłop normalnie to ma nawet M9 Bayoneta, ty. Jakże ma fajne skinki, no. Powiem tak, że naprawdę, moi drodzy, szacuneczek, szacuneczek, kochani. A my lecimy z drugim oczywiście Dynasty Case'em i trzymajcie kciuki, żeby oczywiście tutaj wszystko poleciało po naszej myśli. O kurka wodna, ty! No nie wierzę, no nie wierzę, ty. Słuchajcie, na kałacha i na oczywiście kosę mamy 2,12%. Ej, zwiększyli procenty! Czyli było 2%, teraz jest 2,12. A to jest ciekawe. A to są zawodnicy. I tak się tylko teraz ciekawie, moi drodzy, kiedy do Standoffa, moi kochani, dodadzą stat tracki na właśnie, moi drodzy, na właśnie kosy. Bo się tak zastanawiam, a tutaj Mike'em z stat trackiem, no słuchajcie, ja tego skina jakoś tak nie za bardzo lubię, szczerze mówiąc, ale że poleciał, no to oczywiście trzeba to uszanować. My polujemy w tym materiale na Genesisa, oczywiście, a także Elipsa. To są, moi drodzy, nasze dwa najlepsze trafy, jeśli poleci, no oczywiście kałach w StatTraku. Jakby on poleciał wis normalnie, to by wyskoczył z kapci, kochani. Z kapci by wyskoczył. No i mam nadzieję, że dzisiaj będzie taka możliwość, że... O, cię panie, no przecież był! No przecież był! No dobra, słuchajcie, no to w takim razie polecimy dalej, żeby nie było, żebyśmy tutaj, wiecie, nie marnowali swojego... Stój! Swojego czasu! Swojego czasu, żebyśmy nie marnowali. Ja PD! No dobra, lecimy dalej, kochani. Komu w drogę temu w czasach to mówią, a my lecimy. No, dynastia i różowy. I bęk! I mamy pierwszego różowego, moi drodzy, w tym materiale, w tym openingu naszego widza, który jeszcze tak naprawdę niedawno, moi drodzy, miał Silvera, ale przez następne dwa sezony stał się wielką elitą, moi drodzy. A to jest ciekawe, bo, moi drodzy, widzimy, że KD jest ujemne. Jeśli chodzi o zwycięstwa w wygranych meczach, to jest poniżej połowy meczy, ale elita, moi drodzy, była. I to jest ciekawe, moi drodzy, co to się u tego zawodnika wydarzyło.
Wow! Ile skinów przyleciało czerwonych, ty! Samych kos! No dobra, to lecimy. Dalej, przed nami, moi drodzy, już kilka zostało otworzonych. Mam nadzieję, że wy też wyczekujecie, bo szczerze mówiąc, tutaj no mam nadzieję, że będzie, moi drodzy, grubo. Że będzie, moi drodzy, grubo. I tak sobie jeszcze tylko patrzę na te skiny mniej więcej. No ta AWP jakby poleciała. W ogóle zobaczymy ogólnie na rynku, ile ogólnie kosztuje M9 Genesis. Znaczy, jaki M9 Genesis po prostu? Genesis. Nie Karambit, tylko Genesis, kochani. Mantis, co ja gadam, no. Już tutaj, moi drodzy, można powiedzieć, że zagalopowałem, ale słuchajcie, no tutaj te Mantisy, no kosztują do 2000 i ten jeden wyjątkowy Impact kosztuje ponad prawie że 7000, widzowie, jest go tylko 51 na rynku, moi drodzy, to akurat mega ciekawe. No to my w takim razie postaramy się tutaj wydropić, wyczarować, wymarzyć takiego skina dla naszego widza, dla Simpla, moi drodzy. Ty normalnie opening u Simpla. Stój! Stój! No nie wierzę! No to jest niemożliwe, ty! No za traką pompę mi dali, po co mi ta pompa, ty? Po co mi taka pompa, ty? Jak tam mógł różowy poleci? W satraku może jakieś te sprawy? A nie tutaj taki. Co się w ogóle dzieje, widzowie, to ja nie mam pytań. Dosłownie nie mam pytań. Jak wiecie, za niedługo oczywiście też Halloween Event, gdzie w tym, moi drodzy, evencie będą oczywiście nowe tryby, nowe oczywiście eventowe mapy, moi kochani. Będą również, moi najdrożsi, no nie wiem, czy to mogę powiedzieć, kochani, ale będzie coś specjalnego. Będzie coś specjalnego, moi drodzy, dla was, jako dla graczy, no oczywiście dla mnie też, no bo jakby inaczej. Ale także, kochani, podczas tego eventu będzie można najprawdopodobniej będzie zakręcić oczywiście spinem. Spinem, moi drodzy, którego dobrze znacie. Jeśli nie, no to oczywiście wiecie, że kręcenie jest bardzo proste, tak jak na przykład tutaj tą kosą. O tak można powiedzieć. No ale z tego spina będzie można też oczywiście coś ciekawego wyciągnąć. O ja... Stój! Stój! No nie, no znowu! No znowu! No to jest klątwa Mayhema! Przecież to pewnie jakiś zawodnik jest, ty! Albo jakiś gościu z ich teamu tam w tym Axlebolcie. Ja tylko te skiny pooznaczamy, widzowie, żeby nam się nie pomyliło w żadnym tego słowa wypadku. No i słuchajcie. Aj, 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 aj. Ja powiem wam tak. Mayhem to jest klątwa Mayhema, widzowie. Klątwa Mayhema jak nic. No, no. No Mayhem, no Mayhem. Mayhem, stary, bo co innego może polecieć oprócz Mayhema? Nie może nic totalnie polecieć. Aj, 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 aj. Dobra, słuchajcie, zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy jeden trik, który kiedykolwiek... Czy kiedykolwiek był robiony, nie wiem, widzowie, ale wiem, że był mój rozrobiony i to na moim kanale, więc lecimy tak. Ostatnie, pierwsze i, moi drodzy, pierwszy różowy. To jest combo, to jest ogólnie klucz do otwarcia, widzowie. Wielkich wrot.
Wrot to chyba w drugą stronę, ty. No chyba w drugą stronę te wrota. Zamiast wyjść, to wy normalnie będziecie się cofać normalnie. Czajcie to, będziecie się cofać normalnie, ty. Dobra. Axelbolcie, dla naszego widza. Kosa, żeby poleciała. Pokaż, że szanujesz graczy. Big respect. Big respect to chyba w drugą stronę, kochani. Ten big respect to chyba w drugą stronę do tyłu. No! W końcu jakiś StatTraku można dla kochanego widza? No oczywiście, że nie, no bo po co w ogóle widzowi dać StatTrak, ty? Po co dać StatTrak? A taka ciekawostka, że tutaj w tym oczywiście czarmie mamy niesamowite, widzowie, czarmy. Ja wam tylko powiem, ile kosztują, bo pewnie się złapiecie za głowę. Ja, moi drodzy, już się dawno złapałem. Nie wiem, czy wiecie o tym, ale moi drodzy, kosztuje 6000, a także 1500 golda. W ogóle czyli kosztowały 20 tysięcy, ja nie wiem, jak to się stało, że tak szybko cena spada. No, chyba po prostu niektórzy myśleli, że to będzie tak wiecznie trwało. No ta, no, Fimfal Pro, w ogóle kto gra Fimfalem i kto jest prostego Fimfala? Proszę mi tutaj powiedzieć, no. No nie, jeszcze nigdy nie spotkałem zawodnika, który by grał lepiej z Fimfala niż z Kałacha. No naprawdę wam mówię. A jeśli wy lubicie grać Fimfalem, napiszcie hashtag lubię grać Fimfalem. Hashtag lubię albo lubię Fimfala. Lubię Fimfala. I będzie elegancko. No dobra, to dla naszego widza, który lubi Fimfala, tam gdzieś w komentarzach ogarniemy, moi drodzy. No to żeby poleciał teraz Fimfal dla naszego widza. Jak do tego doszło, nie wiem. Przestałem mi jeść, przestałem spać, bo przez tego standoffa przecież za chwilę dostanę zawału. Taka sytuacja się dzieje, że gdy z dynastii nic nie leci, to w moim sercu standoffa światło coraz gorzej świeci. Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję. Tą piosenkę możecie sobie ustawić jako dźwięk budzika. <laughs> To by było dobre, widzowie, to by było dobre. Dźwięk budzika, wy tam normalnie do szkoły, do pracy, ale normalnie to taki chamik, który wam śpiewa, taką melodyjkę totalnie z jakąś wymyśloną w 5 sekund, nie? No słuchajcie, jeśli ktoś tak zrobi, niech to nagra i niech mi wyśle normalnie na Instagrama. Obserwujcie, moi drodzy, i wysyłajcie. Zobaczymy, kto będzie taki zabawny, żeby sobie takie rzeczy ustawić. A my lecimy z uśmiechem na twarzy, z uśmiechem. No serio, pokosę.
Po kosę lecimy, ale no nie leci kosa. No najgorsze jest to w tym całym wydaniu, widzowie, że my naprawdę chcemy tą kosę. A oni naprawdę jej nie chcą dać. To jest najgorsze, widzowie. To jest najgorsze. Znowu będę musiał za chwilę zanucić jakąś muzyczkę. W ogóle dzisiaj was zapraszam, widzowie, na live'a o godzinie 21. Codziennie od około 2 tygodni robimy live'y codziennie na TikToku o 21. Moi drodzy, dzieje się, jest ciekawie, jest zabawnie, oczywiście gramy. No i prowadzimy przy okazji, jak na ten moment nagrywania, moi drodzy, serię, gdzie gramy tylko i wyłącznie solo i tam chcemy, moi drodzy, oczywiście dobić legendę. Legendę, moi drodzy, na rankedzie, solo. Mamy aktualnie 2030 MMR-a. No, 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 no. Nie, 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 no co to ma znaczyć, ty? No co to w ogóle ma być? Ostatnie 10 skrzynek, widzowie. Ja nie wierzę, ty, że takie rzeczy się dzieją. Oho, oho, stój. No już leć na ten różowy, no olej tego Mayhema. I bez StatTraka. I raz tylko chyba w życiu mi się udało zrobić normalnie StatTrak. Znaczy Mayhem ze StatTraka, ty. A tak to nigdy, widzowie. Serio wam mówię. Dobra, dawaj mnie tę kosę. No kosę dawaj, no. W ogóle taka ciekawostka, że tutaj w tych case'ach, w tych tutaj, które widzicie, <clears throat> jest trzykrotnie większa możliwość wydropienia tej kosy niż na przykład z tej skrzynki, która się znajduje na przykład tutaj. O, z tej skrzynki, widzowie, to jest tylko 0,60%, a tutaj to jest, moi drodzy, 2,17, czy tam 2,16. Nie, 2,12, przepraszam bardzo. <clears throat> Oho, oho, kosa przecięła i... Nie, bata. No i tutaj był Mantis. Słuchajcie, ewidentnie życie z nami gra jak w Standoffie normalnie. Takie rzeczy się dzieją, ty. I takie rzeczy tylko w Standoffie, ty. I gdzie indziej tego nie spotkasz. Bo tam wiesz, że albo wygrasz, albo przegrasz. A tutaj, stary, masz milion myśli przed tym pojedynkiem. A szczególnie takim. Dobra, dobra, pokaż mnie to tu, pokaż, pokaż. I patrzcie, znowu kosa będzie znowu tam. No nie będzie, dobra. No i dobrze, i teraz wiem, że przegrałem, no. <laughs> A nie tam ten, że jakaś kosa obok, jakieś emocje. No, co to w ogóle ma znaczyć? Lecimy. Ja normalnie zaraz nosem otworzę, jak nie poleci kosa. No dobra, no to mamy temat, moi drodzy. Będzie otwierany kosa. No nosem, no. Nosem, moi drodzy, będzie o tak, patrzcie. Złoty nos Habiego, ty. Bardzo proszę, leci kosa. Nie ma za co, widzowie. Prawie poleciała kosa. Prawie poleciała kosa. To coś musi oznaczać, że to jest zaczarowany nos. Zaczarowany nos normalnie. Dobra. Let's go. Łokcie tu już nie będę otwierał, nie? No bo... Ja ten zaczarowany nos to coraz niżej schodzi. Wcześniej jakiś tam... Nie, w sumie zaczął się na tym samym poziomie w sumie dropu. No i tak, zostały oczywiście 4, moi drodzy, case do otworzenia. No jeszcze łapki nie zostawiliście, bo przecież widzę. Byku, co ty to? Ten, Adaś, Andrzejku, ty, Julka. Łapki do góry zostawiamy, co wy to myślicie? Myślicie, że nie widzę? Zostawiamy, no. Łapki do góry, lecimy.
No nie poleci, no. Chłop by se szczękę połamał, nie poleci normalnie, ty. No nie ma bata. A my nie lubimy takich rzeczy, widzowie. I co teraz zrobić w takiej sytuacji? Pokazać, że lecimy. Że lecimy i się nie zatrzymujemy. Leć, leć, mój drogi. Leć aż normalnie jak Adaś kurka wodna, no. Nie poleci, no. Nie poleci, no. Nie ma bata. Dobra, trzymajcie kciuki. Łapka w górę, sub z dzwonkiem przede wszystkim. 50 tysięcy lecimy. 3, 2, 1. No mam nadzieję, że teraz to zrobimy. Jestem zawiedziony. No to powiem tak, tam było 2%, tutaj mamy 0,60, czyli jeszcze mniej niż w innej skrzynce, która jest mega trudna, więc... No cóż, no tutaj to ewidentnie... Nie wierzę, ty nie wierzę, no po prostu nie ma bata. Ale dobra. Złoty palec. Pełne zaufanie, pełna moc możliwości, widzowie. Jak to u niejednego gościa. Ja nie wierzę! Ja nie wierzę! No prawie to siadło! Ja nie wierzę, ty! No nie! No nie! No serio! No dobra, słuchajcie, jakaś tutaj zawieszka SO2 tak, który pewnie kosztuje tam, z ile kosztuje na rynku? Pewnie niedużo. To jest to? 8 golda! Zarobieni, wytrwałość to nasza podstawa. Ja wam dziękuję, pozdrawiam jeszcze raz widza. Jeśli wy byście chcieli, moi drodzy, zachęcam na Instagrama, napiszcie, moi drodzy, do mnie. A ja wam dziękuję, zapraszam na streamka i dobrego dnia.